W poniedziałki, środy i piątki od godziny dziewiątej piętnaście temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. W każdy poniedziałek, środę i piątek od godziny dziewiątej piętnaście temat dla reportera.
No i czas rozpocząć dzisiejszy temat dla reportera. Poniedziałkowy, jedenastego stycznia w kalendarzu. Leszek Wspaniały ze mną w studiu.
Dzień dobry.
Dzień dobry. No i czas rozpoczynać temat dla reportera w kolejnym tygodniu. siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście. Pod ten numer, drodzy słuchacze, dzwonicie. Pod tym numerem nas informujecie, co ciekawego w regionie, co wam się podoba, co wam się nie podoba, co chcielibyście zmienić. Być może macie jakiś problem.
Chciało, chciałoby się powiedzieć, co przyniesie nowy tydzień, czyli pierwsza odsłona tematu dla reportera przy początku nowego tygodnia, z jakimi tematami dzisiaj do nas się zgłosicie i zatelefonujecie. Numer prosty, łatwy do zapamiętania, siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście i mamy pierwszy telefon.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Proszę pana, dzwonię w takiej sprawie. Chciałem się dzisiaj zarejestrować jako bezrobotny do Urzędu Pracy, ale podczas rozmowy telefonicznej pani mi powiedziała, że najbliższa możliwa rejestracja to jest osiemnastego lutego.
Mhm.
No.
Nie wiem, czy te panie trochę tam nie przesadzają z tym czasem, to dzisiaj jest dopiero jedenastego stycznia, a on to jest ponad miesiąc czasu. To
Tak, nawet powiedziałbym, że pięć równych tygodni.
tak, i przyjść za bardzo nie można, bo panie twierdzą, że są kolejki i urząd chyba jest, nie wiem, zamknięty, co bo one tam siedzą za szklanymi drzwiami i no nie wiem, jak to w ogóle nazwać.
Mhm. Czyli usłyszał pan, że najbliższy możliwy termin rejestracji jako osoba bezrobotna osiemnastego lutego.
Tak, osiemnastego lutego.
No nie pomyliło się pani, może osiemnastego stycznia miało być.
Nie, dokładnie osiemnastego lutego, a jak chcę wcześniej, to mogę sobie sam wszystko zrobić przez y, te platformy tam gov
Mhm.
Mhm.
kropka p l.
Mhm. <clears throat> Rozumiem, że pan chce osobiście, dlatego dzwonił pan, żeby się zarejestrować.
No wolałbym osobiście, bo od razu może bym dostał jakąś ofertę, ale widzę, że to panie raczej nie zależy paniom na tym, żeby ktoś sobie poszedł do pracy w nowym roku.
No dobrze, dowiemy się, jak to tam wygląda faktycznie.
Jak to jest rozwiązane w, w tym temacie?
Czy to jest aż taka wielka kolejka?
Dobrze, dziękuję panu.
Dziękujemy bardzo. Na pewno poinformujemy was, drodzy słuchacze, o tym.
Dopytamy, dlaczego ta, taki długi termin oczekiwania.
Zapewne panie nas słuchają, że zadzwonią.
Nie, no my zadzwonimy, zapytamy.
Dobrze. Także, drogie panie, proszę nie dzwonić. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście.
Chyba że, chyba że panie mają chęć zadzwonić do nas i wytłumaczyć, dlaczego tak jest, na to dlaczego nie.
Dlaczego osiemnastego lutego akurat? No. siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście, pod tym telefonem czekamy, pod tym numerem. Halo, dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Proszę pana czy proszę pani, witam serdecznie.
Jakby pani ściszyła radioodbiornik.
Będzie łatwiej nam się porozumieć.
Przed chwileczką była informacja podawana na zapisy na szczepionkę. Znaczy się yy, zapisy na, na tarczycę, takie badania.
Tak, na badania.
Mhm.
Wszystko wysłuchałam pięknie, ładnie, ale ja proszę podać numer telefonu.
Ma pani coś do pisania, to już pani od razu podam.
Tak, bardzo proszę.
siedemdziesiąt sześć kierunkowy,
siedemdziesiąt sześć
osiemset trzydzieści siedem,
osiemset trzydzieści siedem
trzydzieści trzy,
trzydzieści trzy
osiemdziesiąt cztery
osiemdziesiąt cztery.
lub drugi numer też siedemdziesiąt sześć kierunkowy, osiemset trzydzieści siedem, trzydzieści jeden,
Tak, tak, trzydzieści jeden,
osiemdziesiąt dziewięć.
osiemdziesiąt pięć, dziewięć.
dziewięć? Tak.
Dziękuję uprzejmie. Miłego dzionka.
Również miłego dzionka, pozdrawiamy, do usłyszenia.
Dziękujemy.
I dodajmy tylko, że zapisywać się można we wtorek i w środę od czternastej do siedemnastej oraz w czwartek od czternastej do piętnastej trzydzieści.
Pani ci podziękowała, więc
O!
żeby, żeby nie było, że nie dziękujemy. E, drodzy słuchacze, dzwonicie cały czas siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście. E, ty przypomniałeś, że od jutra, dopiero od dwunastego.
Tak, tak, tak. Wtorek, środa oraz czwartek.
No dobrze.
Tylko biorąc pod uwagę, że są sto pięćdziesiąt dwie osoby przewidziane w styczniu na konsultacje.
Mhm, dobra. To osiemnastego lutego pierwszy termin wizyty.
Nie no, bez przesady. To nie ten, to, to nie ten temat.
Dobrze, to nie Powiatowy Urząd Pracy.
To nie ten temat.
Dobra. E, drodzy słuchacze, na temat badania na tarczycę więcej też przeczytacie na naszym portalu miedziowe kropka p l i też tam znajdziecie w razie W numer kontaktowy, pod którym można się rejestrować. dziewiąta dwadzieścia na zegarku, więc jeszcze dziesięć minut czekamy na wasze telefony. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. A ja miałem w ogóle zapytać, czy ty wypocząłeś, czy nie?
Tak.
Aha, no to konkretnie odpowiedział.
A ty?
Tak.
<laughs> Słuchamy.
<laughs>
Dobry. Ja dzwonię jeszcze w sprawie tego telefonu, gdzie można się rejestrować na tarczycę.
Tak.
Może pan mi podać?
A ma pan coś do pisania?
Tak, tak.
Tak, siedemdziesiąt sześć kierunkowy,
Tak.
osiemset trzydzieści siedem,
osiemset trzydzieści siedem,
trzydzieści trzy,
trzydzieści trzy,
osiemdziesiąt cztery
osiemdziesiąt cztery,
i jeszcze drugi numer telefonu osiemset trzydzieści siedem,
tak,
trzydzieści jeden,
tak,
osiemdziesiąt dziewięć.
osiemdziesiąt dziewięć. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę, pozdrawiamy, do usłyszenia.
Proszę bardzo.
A ci z Państwa, którzy w serwisach też y, słyszeli, ale nie zdążyli zanotować, odsyłamy do portalu regionu miedziowe kropka p l. Tam w naszej informacji również te numery telefonów są podane i przypominamy, że we wtorki i w środę, we wtorek i w środę od czternastej do siedemnastej zapisy, a w czwartek od czternastej do piętnastej trzydzieści.
No, także drodzy słuchacze, wiecie już wszystko, e, reszta na miedziowe kropka p l, a my dziękujemy za kolejny temat dla reportera.
I zapraszamy na środę na dziewiątą piętnaście.
W poniedziałki, środy i piątki od godziny dziewiątej piętnaście temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. W każdy poniedziałek, środę i piątek od godziny dziewiątej piętnaście temat dla reportera.